Cześć. Dzisiaj zrobię inspekcję dak- daktylowcowi. Odkręcę zaraz ściankę w budzie i dokładnie go pokażę. Bo ostatnio był nagrywany pierwszego grudnia bodajże. Czyli to było cztery tygodnie po przymrozku minus siedem. To był przymrozek przez dwie noce z rzędu, na który był narażony ten daktylowiec. No i zaraz zobaczymy, jak wyglądają te jego obrażenia po tym przymrozku na dzień dzisiejszy. Czyli cztery miesiące po przymrozku. A mam grabki do, do, do usunięcia izolacji gruntu. Wkrętarka do odkręcenia. I zaraz jedną ze ścianek, chyba tą tutaj z tej strony, odkręcę i będziemy obserwować, co dalej. No, izolację odkryłem, widać tutaj już zaczynają rosnąć chwasty. Drzewniczki sobie siedzą, czyli izolacja zdaje egzamin na tyle, że jest tam taka temperaturka, że robaczkom nie przeszkadza. Jest dobrze. No, ostatnio, zaraz co jeszcze miałem powiedzieć. Aha. No, no, od tamtej pory, kiedy był nagrywany, czyli pierwszego grudnia, to dosłownie, nie wiem, dwa razy może otwierałem drzwiczki tak do wietrzenia. E, no kilka razy zajrzałem do niego przez te drzwiczki, ale to tak przez te drzwiczki to ciężko dokładnie go obejrzeć. No nie widziałem za bardzo potrzeby wietrzenia tej budy, bo tak na czujkę, na, na rękę, na czuja, jak to się mówi, wilgotność tej budzie wcale nie jest wyższa niż wilgotność na zewnątrz. No tak jak na przykład dzisiaj wilgotność na zewnątrz jest osiemdziesiąt chyba parę procent. Także to nie ma sensu takie wietrzenie moim zdaniem żadnego. Tutaj mam zamykanie. O, zawias na śrubie. Na dole jest drugie okienko, drugie drzwiczki, żeby sobie można było zobaczyć, był, żeby był dostęp do farelki i termostatu. Dobra, także biorę się, się za odkręcanie. A tu zrobiłem takie ozdobne deseczki w tej budzie.
I one mi trochę przeszkadzają w wyciąganiu tej ścianki, ale zaraz jakoś to sobie z tym poradzę chyba. No, daktylowiec odkryty. Wydaje mi się większy niż był, bo już sięga do, do dachu. No i tak, widać przynajmniej trzy liście, nie, tam jest czwarty, uszkodzone tym mrozem. Minus siedem uszkodziło go. Tutaj widać jeden, ten liść widać, że on był jeszcze mały. Kurzy się pył. Ta pleść zaschnięta rozpyla się. E, ale to nic. Ten liść widać, że był w stanie rozwi-, ten nie, mały jeszcze i widać tutaj częściowo. Oj! O, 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 padła. Ta część, która była na wierzchu, to zmarzła. Widać sucha. A pozostała część widać żyje i się rozwija. Jest zieloniutka. Tutaj z kolei nie, ten z kolei na dole jest bardziej uszkodzone, a góra jakoś się trzyma, ale to był liść już chyba rozwinięty. Na pewno był rozwinięty. Tu jeszcze jeden taki jest, że ma czubek wysuszony, ale dół w jak najlepszym porządku, żywe, yy, zieloniutkie i widać, że rośnie. Oj, żeby nie połamać. Tu jest liść, który się rozwinął już praktycznie, praktycznie w całości w budzie. Jedynie końcóweczkę ma potarganą tym mrozem. A tu zobaczcie, ile jest, ile jest liści, które się lada, lada moment rozwiną. Jeden. Drugi już jest na dalszym etapie rozwijania. Trzecia dzida już w stanie rozwijania się. Tutaj kolejny, czwarty. Tutaj mniejszy troszeczkę, piąty. Kilka takich małych dzidek. Zobaczcie, jak wygląda no, no gąszcz, gąszcz młodych listków, młodych dzidek.
Także, żebym tylko nie spalił, żebym tylko nie spalił falstartem jakimś, z odkryciem go. No, i będzie, kurde, palma naprawdę niesamowita. W tamtym roku odkryłem go pod koniec marca. A jak już wspominałem przy okazji tam filmiku o Waszyngtonie na początku marca, zaraz wstawię tą ścianę, bo trochę wieje. O. Na początku marca był przymrozek minus dziesięć, ale ten daktylowiec i ta mała Waszyngtonia yy, dostała jakąś plandekę na wierzch i nic im się nie stało. Później znowu był kolejny atak mrozów yy, około piętnastego kwietnia. Razu już było kilka dni przymrozków zapowiadanych. To wtedy już owinąłem go. Nie chciało mi się już tych budek tutaj stawiać. Owinąłem go plandeką. Wstawiłem w plandekę farelkę z termostatem. No i tak siedział pod tą plandeką chyba z tydzień. No przynajmniej ładnych parę dni. Podobnie jak w Waszyngtonie obie. I te farelki tam grzały pod te plandeki. A było minus dziewięć wtedy. Raz. I tak koło, koło minus sześciu. Także w sumie no ze cztery pięć nocy chyba było takich mroźnych. Ale udało się przytrzymać to jakoś. Także w tym roku będę chciał to uniknąć takiego czegoś. No ale to ciężko jest uniknąć, bo nie zawsze te prognozy się sprawdzają u mnie. Jak zapowiadają minus trzy, to może być minus siedem. No. Także tak to wygląda. Nie wiem jak te kwiaty. Jak te kwiaty u niego. Bo widać kwiata? Nie wiem co z tymi kwiatami. Czy on zakwitnie, czy, czy, czy podmarzły, bo, bo było widać na nich wcześniej pleśń. Czyli, czyli podejrzewam, że może tylko jakaś wierzcha, z wierzchu skórka mu podmarzła. No ta pleśń jest od uszkodzenia po prostu. No. Jak jest, jak jest tkanka zdrowa, to żadna pleśń jej, jej nie chwyta. No jest już kawał byka. Powiem wam, kawał byka się robi.
No tutaj razem z nim zimuje e, Trachycarpus Princeps. Princeps hybryd było na nim, jak już kiedyś mówiłem, ale te minus siedem dało mu tak w skórę, że wy, wyjąłem mu środkowego listka. Podobnie zresztą jak jednemu z trachycarpusków, no troszkę większy od tego, też w doniczce Fortunei, też wyjąłem mu środkowego listka. No i tamte, tamtemu Nainitalowi, co w tamtych bud-, w tamtej budce jednej rośnie, też wyjąłem tego listka, to było nagranie. No i w środkowej budce yy, ta mała karłatka, ale karłatka to jest już siano. Nie wiem, czy coś z niej będzie. Także minus siedem załatwiło mi małe Fortunei też. Ale to, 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 to raczej odżyje Fortunei. Myślę, że ten Princeps też odżyje. No, no i tak, co tu jeszcze ma, miałem powiedzieć? Ogrzewanie, farelka, termostat. Termostat ustawiony jest na takie osiem, osiem, dziewięć stopni. O, o, grunt częściowo jest wyłożony folią, ale nie do końca. Chyba go nie podlewałem w tym roku. Nie, nie, nie podlewałem go. Niedługo zacznę coś tam podlewać. Niedługo zacznę częściej otwierać drzwiczki, bo słońce zacznie mocniej świecić. Temperatura w budce będzie e, wzrastać do trzydziestu paru, może nawet czterdziestu stopni, więc, więc drzwiczki można będzie otwierać, tylko ja też będę to robił tylko jak będę na miejscu, bo jak nie będzie mnie na miejscu, no to nie będę tego robił. No. Także w tym roku już będzie trzeba budkę podwyższać. No, na zewnątrz mam, w sumie mam na zewnątrz bez okrycia w tym roku. Tu jest Wagnerianusek, tam jest Trachycarpus samczyk Fortunei. Tutaj jest też Trachycarpus samczyk w tym roku posadzony, to jeszcze taka miotła, ale no ile pień? Pień jakiś metr czterdzieści.
No i duży Fortunei samiczka. Pień jakieś dwa dziewięćdziesiąt może już mieć. Całość około czterech metrów. Yy. Aha, tą kordylinę, którą ostatnio pokazywałem, jednak tego samego dnia wieczorem już przykryłem, bo kręciłem się po podwórku i w kurtce zmarzłem. Także mówię, przykryję ją. Nie ma sensu jej, jej męczyć. I jeszcze z egzotyków przezimowało mi bez okrycia. O, to. Laur, liść laurowy. On jest zadołowany w doniczce, ale wytrzymał. Ale w tym roku go przesadzę w lekko zacienione miejsce, bo zauważyłem, że lepiej będzie rósł w lekko zacienionym miejscu. Tutaj ma pełne słońce. Jest jak na patelni. Dobra. No i to by było na tyle. Ostatni rzut oka na tego daktylowca. A tu jeszcze pokażę Wam tą moją malutką taką agawę amerykańską, którą zostawiłem w gruncie. Taką małą sadzoneczkę, która się oderwała od doniczki. Tu była zadołowana w doniczce. O, tamta agawa. A ta wylazła z doniczki i tutaj yy, zostawiłem ją. Znaczy ona się oderwała od tamtej, później ją po prostu wsadziłem, wsadziłem do ziemi i, i tak sobie jest, ale, ale nie, ona jest podgnita. Teraz jest tylko tak włożona. A dół ma zgnity. Ja parę razy zauważyłem, że tu było wygniecione. Bo prawdopodobnie koty się kładły, bo tutaj kabelek, ten wąż świetny był podłączony i grzał. Teraz już chyba wysiadł całkiem. A grzało tu tylko kawałek tego węża. No i koty wyczuły i się kładły. Zrobiłem tu teraz taki postumencik, żeby się nie kładły. Ale ta no jest zielona, korzeni nie ma. Tylko ma zgnite pod spodem. Nie będę jej teraz wyciągał, bo już raz wsadziłem, to już niech tak sobie sam siedzi. Ale zobaczymy, czy wypuści korzonki i czy się przyjmie.
A jak miało być jakoś bardziej zimno, no to zakładałem jej na głowę ten, to wiadro. No poza tym ten, wę, ten wężyk jeszcze wtedy grzał. Teraz już, już jak mówiłem, nie, nie świeci, zepsuł się całkowicie. Dobra. No, izolacja z tego kompostu się bardzo mi podoba. Dodatkowo, że, że dobrze izoluje, to to użyźnia glebę wokół, wokół, wokół palmy. Także tak, tak będę robił następnym razem też. Jest to dużo lepsze, dużo wygodniejsze od okładania na przykład, jak, jak robiłem wcześniej, gałązkami świerkowymi. No, dobra. To tyle. Na razie.